Mamy nowe informacje w sprawie aresztowania Tate'a. Sąd w Rumunii określił czas zatrzymania, kuzyn Tate'a i jego była dziewczyna skomentowali jego zatrzymanie, a Elon Musk ma z niego bekę. Mamy sporo nowych informacji i zaraz do wszystkiego przejdziemy. Dodatkowo Wardęga oficjalnie rozliczył się z Psiakobusa, wysłał mi wszystkie faktury oraz listy schronisk. Kanye West gdzieś zaginął i trwają poszukiwania. Wybuchła drama wokół ostatniego Sylwestra T V P. Logan Paul nagrał odpowiedź na dramę z oskamowaniem widzów z milionów dolarów. Wyciekło nagranie, jak szef największej federacji na świecie uderzył swoją żonę w twarz, a końcówka roku przyniosła zakończenie dwóch YouTube'owych projektów. Witam w nowym roku, mam nadzieję, że tym razem zaczniemy go lepiej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim. Subuj kanał, żeby być na bieżąco i żeby żadne świeże newsy cię nie pominęły. Dropnij na dole lajka na farta. Przed chwilą zakończył się dwa tysiące dwudziesty drugi, a razem z nim zakończyły się dwa YouTube'owe projekty. Pierwszym z nich jest chyba jeden z największych niewypałów, czyli Team X trzy. Pewnie wielu z was nawet nie wiedziało, że taki team istniał, ale ten Team X generował takie tragiczne wyniki, że zakończenie tego przedwcześnie było jedyną racjonalną decyzją.
Ostatni odcinek. To jest nasz ostatni odcinek.
I w sumie to ostatni raz się z Wami już witam.
I do dzisiaj nie zapadła w pamięci żadna z ksywek tych ludzi, totalnie ich nie kojarzę po twarzy, no nie wypał, mam nadzieję, że Team X cztery będzie lepszy. A kolejnym zakończonym projektem jest duo Szalony Tańcula, czyli Szalony Reporter oraz Tańcula. Chłopaki robili takie newsowo komentary, odcinki, ale przez to, że Szalony Reporter w ciągu ostatnich miesięcy miał bardzo dużo odklejek, pojawiało się coraz więcej hejtu, no to Arek Tańcula, jak na prawdziwego przyjaciela przystało, odcina się od swojego kolegi, żeby ratować swój wizerunek.
Postanowiliśmy zawiesić nasz projekt. Jak tego było parę, no to spoko, ale jeżeli codziennie dostajesz wiadomości typu coś twojego reporterka i tak dalej, ogarnij się, czy coś tam, ogarnij go, weź coś z nim zrób. Próbowałem, przecież Omek powiedział to, Arek powiedział to, tylko wy powiedzieliście to. I to jest takie właśnie, z czym ja walczyłem bardzo długo, ale już, już nie dam rady z tym walczyć po prostu. Nie chcę mi się tłumaczyć.
Wiele osób w komentarzach bardzo negatywnie odebrało to odcięcie Tańculi od e, reportera. Boże, chroń przed takimi przyjaciółmi jak Tańcula. Po tym, co powiedział Arek, niestety, ale stracił w oczach, czy kolega, czy przyjaciel, nigdy nie powinieneś się od niego odwrócić, a jeszcze coś takiego mówić publicznie. Ciężko się ogląda, jak kolega mówi do kolegi, że kończy z tobą jakąś tam relację, bo inni obcy ludzie mówią, że nie lubią twojego kolegi. To jest właśnie taki trochę paradoks internetowy, no bo jak Tańcula kolegował się z tym szalonym reporterem, to ludzie go cisnęli, że ma odklejonego kolegę, że z kim on się zadaje i tak dalej. No jak się od niego odciął, to też jest źle. I źle ostatnio się też działo z Kanye Westem, miał dosyć sporo odklejek, jak chodzi o jego wypowiedzi o między innymi panu z wąsem.
Every human being has something of value that they brought to the table.
Especially Hitler.
Teraz się okazało, że Kanye zaginął. Niepokojące wieści przekazał były menadżer Westa, który domaga się od niego zapłaty za pracę. Jak twierdzi, nie jest w stanie skontaktować się z Westem i dowiedzieć, gdzie dokładnie raper przebywa. Uniemożliwia mu to wniesienie pozwu przeciwko raperowi i to w kwocie czterech i pół miliona dolarów dotyczącego braku otrzymania wynagrodzenia przez osiemnaście miesięcy pracy. Bardzo możliwe, że West po prostu zdecydował się na jakieś leczenie i odciął się od social mediów. Jego ostatnie zdjęcia pochodzą z osiemnastego grudnia i widziano go w czarnym stroju, kiedy zabierał dwójkę swoich dzieci do kościoła. Teraz pogadamy o śmiesznej aferze dookoła Sylwestra z T V P. W ostatnim odcinku wspominałem wam, że brytyjska wokalistka, czyli Melanie, zrezygnowała z występu w Sylwestrze T V P. Cały spór między Melanie a T V P wyszedł z tego, że Melanie mocno wspiera środowiska L G B T, nawet dostała za to jakąś nagrodę, a Telewizja Polska to Telewizja Polska i oni za bardzo nie popierają tego środowiska. Więc jako zastępstwo za Melanie wlecieli członkowie Black Eyed Peas, którzy wystąpili na scenie z tęczowymi opaskami i apelowali ze sceny o tolerancję. Internet stanął w płomieniach przed jednym z wejść na antenę lider grupy William zaapelował też do zgromadzonej publiki o tolerancję.
Or you can say Black Eyed Peas, P E A C E, because we're about peace, equality, harmony. We are not the Black Eyed Piss, P I S. We stand for unity, love, tolerance, oneness. Sometimes you gotta go where people don't have same views to inspire them on difference, to inspire them on what tolerance looks like.
Co ciekawe, to prowadzący Tomasz Kammel wprost powiedział, że wszystko było zaplanowane na najwyższym poziomie, łącznie z każdym elementem stroju.
Wszystko było tak, jak umówione na najwyższym poziomie, włącznie z każdym elementem stroju i tak będzie dalej, proszę Państwa.
To chyba nie wszystkich przekonało, że T V P wiedziało o tych opaskach i takich wpuścili i nie mieli z tym żadnego problemu. W sieci aż huczy od komentarzy, że gest muzyków był kompromitacją T V P, która dotąd raczej nie słynęła z poparcia dla osób ze środowiska L G B T. Polskich polityków na Twitterze cała ta sytuacja bardzo oburzyła. Pan Janusz Kowalski napisał: homo propaganda w T V P za milion dolarów. To nie była dobra zmiana. Wstyd. Ziobro napisał: Wpadki się zdarzają, ale jeśli promocja L G B T na sylwestrowym koncercie T V P była zaplanowana przez stację, to ci, którzy uznali to za skandal, mają rację.
Ziobro kur...
Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że strollowali całą telewizję polską i dostali za to jeszcze milion dolarów, czyli jakieś cztery i pół miliona złotych. Teraz przegadamy tą krzywą dramę Logana Paula, dokładnie wam ją opisywałem w poprzednim odcinku, ale szybki skrót, Coffeezilla nagrał trzy odcinki na temat projektu N F T Logana Paula. Projekt okazał się skamem i jego widzowie potracili dosłownie miliony dolarów. Ale Logan Paul postanowił odpowiedzieć na dramę, najpierw wrzucił zapowiedź na swojego Twittera i rzeczywiście wczoraj taki film powstał. Na start dziwna jest długość tego filmu, ponieważ jest to zaledwie siedem minut, podczas kiedy odcinki serii Coffee miały od szesnastu nawet do trzydziestu minut, więc z góry mamy wrażenie, że nie będziemy mieli tam zbytnio szczegółowych detali. Podczas tych siedmiu minut Logan odniósł się do kilku pojedynczych errorów z odcinków Coffee. Pierwszym z nich jest temat programisty, który ukradł kod źródłowy jego projektu. Okazuje się, że był skazywany za kradzież i utrudnianie procesu prawnego i Logan sugeruje, że to dlatego Coffee ukrywa jego imię i nazwisko.
The internet detective that you Claimed to be, you would know that he spent time in prison for multiple felonies. Wouldn't someone with journalistic integrity know their credible source had not only an agenda, but a fondness for orange jumpsuits?
Logan wydaje się mieć pretensje do Coffeezilli, że w swojej serii nie wyjawił, że gość, z którym on sam współpracował, jest jakimś skazywanym przestępcą i traktuje to trochę jak argument przeciwko niemu, co jest dosyć dziwne. Dalej Logan przyznał, że miał w zespole ludzi, którzy ukradli kasę i już z nimi nie współpracuje, ale już za to nie przeprosił. Logan uważa, że Coffee w swoich odcinkach pokazywał jakichś dziwnych, niezweryfikowanych ludzi, którzy nawet skamowali na jakichś projektach i zaznaczył, że nie kontaktował się bezpośrednio Loganem po komentarz, dopiero zrobił to po publikacji filmów. Zapowiedział, że projekt CryptoZoo wróci jeszcze w tym roku, szkoda tylko, że chłop musiał wrzucić o tym całą serię odcinków, żeby to wróciło. A na koniec zapowiedział pozew na Coffeezilla.
While we continue to build CryptoZoo, and I'll see you in court.
Jak chodzi o reakcję widzów na jego film, to w większości odebrali go bardzo negatywnie. Pojawiły się tysiące komentarzy, że zwala na wszystkich winę, a sam nie bierze odpowiedzialności za ten projekt. I szczerze, moim eksperckim dramowym okiem myślę, że niestety, ale Logan może zostać łatwo zaorany za tę odpowiedź. Coffee wrzucił kilka krótkich odpowiedzi na swojego Twittera i napisał: zero przeprosin, zero odniesienia się do ofiar i zero brania na siebie odpowiedzialności. Odpowiem w całości na film, kiedy zbiorę swoje myśli. W następnym tweetie napisał, że w jego filmie jest dużo kłamstw i dziwne jest to, że zapowiada na niego pozew, ale jednocześnie go zaprasza na swój podcast Impulsive, więc wygląda na to, że będziemy mieli całą dramową serię. O wszystkim będę was na bieżąco update'ował. Teraz pogadamy o Wardędze, ponieważ oficjalnie rozliczył się z całego projektu Psiakobus. Najpierw wstawił takiego dosyć dziwnego shorta, gdzie w zasadzie nic nie pokazuje oprócz takiej tabelki w Excelu, gdzie mógł napisać sobie wszystko, a zapewnił, że wysłał faktury do kanałów komentarzy i w tym znalazłem się ja. Rzeczywiście dostałem te faktury, łącznie z tym, ile dostał kasy za pay-per-view. W sumie netto było to około sto dziewięćdziesiąt tysięcy na dwóch fakturach, a faktur stricte z karmą dla piesków jest dwadzieścia pięć. Sumowanie tych dwudziestu pięciu faktur daje nam kwotę ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy netto, więc wydał około sto tysięcy więcej niż zarobił z pay-per-view. I co ciekawe, to aż siedemnaście z tych dwudziestu pięciu faktur jest z grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na kwotę ponad dwieście dziewięć tysięcy netto, więc Wardęga miał dosyć aktywny ten ostatni miesiąc ubiegłego roku, ale miał czas do jego końca, więc się urobił. Karmę otrzymały te schroniska, znalazło się tam nawet moje rodzinne miasto Dzierżoniów, a do kolejnych kilku schronisk Wardęga sam dowoził karmę psiakobusem. Wiele ludzi też sceptycznie podchodziło do samego rozliczenia, bo mieliście pełne prawo nie wierzyć kilku kanałom komentarii, które rzeczywiście dostały te dokumenty do wglądu, a jako już akcja była z udziałem pieniędzy widzów, to właśnie widzowie powinni też dostać jakąkolwiek formę potwierdzenia. I finalnie Wardęga wszystko pokazał u siebie na streamie. Wygląda to legitnie, szacun Wardęga, ja byłbym ostatnią osobą na polskim YouTubie, która by go z czymś kryła, czy by tutaj coś próbowała zakrzywić. Pewnie można by mieć wąty o to, jak ta akcja rozciągnęła się w czasie, kasę z AdSense'a czy jakieś deklaracje, ale finalnie akcja została zamknięta, Sylwo włożył dodatkowe sto koła na pieski i bardzo fajnie. Teraz przegadamy jedną z najgłośniejszych afer za granicą, dokładnie tyczy to Dana White'a, czyli właściciela największej federacji na świecie U F C. Między innymi walczy tam Conor McGregor czy swojego czasu Khabib. I do internetu wyciekło nagranie, jak Dana White w jednym z klubów nagle zaczyna się kłócić ze swoją żoną, ona wali mu plaskacza, a ten jej oddaje całą serię liści. Po tej sytuacji internet podzielił się na dwa obozy. Jedni nazywają Danę potworem i jak on mógł uderzyć kobietę, to jest nieakceptowalne, a drudzy mówią, że przecież ona pierwsza podniosła na niego rękę, więc dostała to samo z powrotem. Dana White oraz jego żona wrzucili już komentarze do całej sytuacji i Dana powiedział: było tam na pewno dużo alkoholu, ale nie ma usprawiedliwienia dla takiego zachowania. To nigdy wcześniej się nie zdarzyło, ludzie będą o tym mówić, tak to wygląda, zasłużyłem na to, nie wiem dlaczego to się stało, przeprosiliśmy się z żoną, a także przeprosiliśmy nasze dzieci. Jego żona powiedziała: Dana i ja jesteśmy małżeństwem od prawie trzydziestu lat, powiedzieć, że to było do niego niepodobne, to jak nic nie powiedzieć. Niestety w nowy rok oboje za dużo wypiliśmy i sytuacja wymknęła się spod kontroli. Teraz mam kilka update'ów co do ostatniego głośnego aresztowania Andrew Tate'a. Sąd w Bukareszcie zdecydował o trzydziestodniowym areszcie Andrew, jego brata oraz dwóch ich wspólników. Prokuratura puściła do mediów taki komentarz: czterech podejrzanych stworzyło zorganizowaną grupę przestępczą, której celem było rekrutowanie, zakwaterowanie i wykorzystywanie kobiet poprzez zmuszanie ich do tworzenia treści pornograficznych przeznaczonych do oglądania na wyspecjalizowanych stronach internetowych za opłatą. Oczywiście nic jeszcze im nie zostało udowodnione, a sam areszt nie stwierdza ich winy. Od samego aresztu Tate może się odwołać i możliwe, że wyjdzie nawet za kaucją. Aktualnie jego profil na Twitterze jest aktywny, więc możliwe, że ma tam nawet dostęp do swojego telefonu. Rumuńska prokuratura skonfiskowała im ich kilka samochodów oraz dom. W skonfiskowanych samochodach znalazło się też jego słynne Bugatti, a same zawinięte samochody są wycenione na pięć milionów euro. Jednak zabrali tych samochodów około jedenaście, a Tate ma na całym świecie około trzydzieści trzy samochody, więc całkiem mądrze. A kuzyn Tate'a oraz jedna z jego byłych dziewczyn skomentowali ten cały areszt i oboje powiedzieli właściwie te same rzeczy, czyli że to wszystko jest kłamstwem, mieszkali z Andrew przez kilka lat i nigdy nie widzieli u niego w domu jakichś przetrzymywanych kobiet, o które jest oskarżany.
Is absolutely absurd, simply for the reasons that it's absolutely false. I have lived with Andrew for years and years, and he would never do anything like this.
Is I promise you that Tate is too rich and too smart to do anything illegal. As long as I've lived with him, I've never seen him do anything illegal at all.
I co ciekawe, to z jego aresztu ciśnie sobie bekę nawet Elon Musk. Na początku wrzucił takiego mema, gdzie jest napisane, że jedynym sposobem, aby uciec z Matrixa, jest oduczenie się wszystkiego, co ci mówili i zbudowanie całego swojego systemu wiary opartego na krytycznym myśleniu i analizie. Potem jeszcze napisał, że czasami lepiej jest zrobić pizzę w domu i to jest odniesienie do tego, że niby pudełka pizzy, które pojawiły się na nagraniu u Tate'a, pozwoliły policji zlokalizować, że znajduje się w kraju. Ale już w ostatnim odcinku mówiłem wam, że to nieprawda. To tyle, subskrybuj kanał, bądź na bieżąco, a ja będę zbombiał. Trzymajcie się, cześć!